Przed Wami spontaniczny odcinek. Niestety żaba padła ostatnio ofiarą aktu wandalizmu. Nie wiem, komu przeszkadzała, w każdym razie oprócz tłuczonego szkła na nowy rok, dostała ona w prezencie także pokrzywioną pokrywę silnika oraz dach. Jestem więc zmuszony wymienić szybę czołową, nazywaną w moim głupim żargonie ekranem lub kineskopem. Demontowałem kiedyś dwie sztuki w polonezach metodą na sznurek i wstawiałem nowe, ale tutaj szyba jest już niestety klejona. Takiego sportu nigdy nie uprawiałem. Jako że mój kolega, z którym chodziłem do tej samej klasy w technikum, prowadzi w naszym mieście firmę zajmującą się wymianą szyb, niewiele myśląc postanowiłem zobaczyć, jak robią to profesjonaliści. Wyjątkowo więc dziś to nie ja będę wykonywał główny trzon tej naprawy. Będzie to coś na zasadzie krótkiej relacji. Mam nadzieję, że taki format również przekaże Wam nieco przydatnych informacji. Ujęcia pozostawiają sporo do życzenia, za co z góry przepraszam. Nie chciałem bowiem przeszkadzać chłopakom podczas pracy, paradując z kamerą oraz oświetleniem. Jazda autem w takim stanie oczywiście nie była możliwa, a że zastał mnie sobotni wieczór z autem pod blokiem, to postanowiłem odholować samochód do swojego garażu przy pomocy lawety i na spokojnie zastanowić się, co dalej. Firma świadcząca usługę przewozu nie chciała robić, tu cytat, cyrku z kamerą, więc nie dysponuję niestety żadnymi nagraniami, ale pragnę podziękować panu za szybkie ogarnięcie tematu przy weekendzie. W tym przypadku moja praca ogranicza się jedynie do demontażu ramion wycieraczek, szyby przedniej oraz plastikowego podszybia. Odkręcam nakrętki przy użyciu nasadki sześciokątnej 13 mm, a następnie demontuję ramiona, wspomagając się dedykowanym ściągaczem. Cała procedura jest wręcz identyczna do tej z Laguny Dwójki. Link do odpowiedniego filmu jest teraz wyświetlony w kartach. Znajdziecie go także w opisie do tego filmu. Demontuję także osłony słupków wewnętrznych, aby ułatwić wycięcie starej szyby. Na koniec usuwam boczne uszczelki ozdobne szyby i auto jest gotowe do właściwej wymiany. Fachowcy przybyli z nowym ekranem bezpośrednio do mojego garażu, za co pragnę dodatkowo bardzo podziękować. Pierwszym etapem wymiany jest wysunięcie lusterka wstecznego z blokady oraz wyjęcie starej szyby przy użyciu cienkiej stalowej taśmy dedykowanej do tego celu. Teraz należy usunąć pozostałości starej uszczelki z nadwozia.
Następnie panowie usuwają brud z powierzchni przylegania oraz odtłuszczają ją, używając do tego celu izopropanolu. Jak to w przypadku Renault bywa, weryfikacja powierzchni montażowej nie wykazuje jakichkolwiek śladów korozji, co jest jednym z niewielu zalet pojazdów tej marki. Następnie po odparowaniu izopropanolu na karoserię nakładany jest podkład do kleju, nazywany przez chłopaków primerem. Taka sama operacja, czyli odtłuszczenie plus podkład, czeka także nową szybę. Następnie kolega nakłada warstwę specjalnego kleju marki Sika. Oczywiście w garażu panuje odpowiednia temperatura, zgodnie z zaleceniem producenta spoiwa. Teraz wystarczy tylko docisnąć tak przygotowaną szybę do nadwozia, a następnie skontrolować odległości od słupków oraz podsufitki, poprawiając jej położenie w razie potrzeby. Akurat Clio posiada specjalne wsporniki szyby, więc dodatkowe zabezpieczenie nowej sztuki taśmami nie jest konieczne. W karcie społeczność pytaliście także, w jaki sposób przeszczepiana jest naklejka zawierająca numer rejestracyjny. Jak się okazuje, najzwyklejsza żyletka, odrobina wprawy, 10 sekund i już jest po robocie. Tutaj rola ekipy z firmy Diamond Glass dobiega końca. Przed złożeniem całości do kupy polecam Wam oczyszczenie podszybia z zalegających w nim fragmentów liści oraz skontrolowanie drożności klapek odpływu wody. Ja akurat walczyłem z tym tematem tuż po zakupie tego pojazdu, ponieważ pierwszy deszcz spowodował powódź na pokładzie, dlatego teraz mała wstawka z tamtego okresu. W skrócie mamy tutaj trzy odpływy. Dwa skrajne są umieszczone po stronie pasażera oraz kierowcy. Prowadzą bezpośrednio do nadkoli poprzez gumowe klapki, które również wymagają demontażu oraz oczyszczenia. Po stronie kierowcy warto odkręcić zbiornik płynu spryskiwaczy szyb, aby uzyskać nieco lepszy dostęp. Trzeci odpływ jest umieszczony w centralnej części podszybia i prowadzi bezpośrednio do komory silnika. Tutaj gumowe klapki są umieszczone zarówno od strony podszybia, jak i na końcu wężyka. Izopropanol, sprężone powietrze, pół godziny pracy i wszystko jest czyste. Składam plastiki podszybia w kolejności odwrotnej do demontażu. Nakładam ramiona wycieraków na wcześniej oczyszczone i zabezpieczone za pomocą smaru miedzianego trzpienie mechanizmu. Ustawiam je w odpowiedniej pozycji zaznaczonej na szybie za pomocą kropek, dokręcając nakrętki momentem 12 Nm i całość jest zakończona. Producent spoiwa użytego do montażu nowej szyby deklaruje czas wiązania na poziomie 1 godziny. Po upływie dwóch podobno można już bezpiecznie użytkować pojazd. Ja jednak zostawiam auto w suchym oraz ciepłym garażu do następnego dnia. Przez okres 3 dni nie powinno się także korzystać z myjni. Cóż, to na tyle w tym spontanicznym Odcinku. Nie życzę Wam podobnych przygód, ale mam nadzieję, że jeżeli już coś się wydarzy, to będziecie w stanie wymienić szybę we własnym zakresie. Odpowiednie zestawy zawierające wszystko, co jest niezbędne, są oferowane na aukcjach internetowych, a ich cena nie poraża. W Clio procedura jest prosta, jeżeli jednak będziecie chcieli wykonać ją w innym modelu, to pamiętajcie o właściwym wklejeniu czujnika deszczu oraz zmierzchu, używając zawsze nowego dedykowanego żelu, podłączeniu ogrzewania lub i kalibracji kamery rozpoznającej znaki drogowe za pomocą Renault Can Clipa, jeżeli wasz pojazd jest wyposażony w takie funkcjonalności. Jeżeli jednak nie czujecie się na siłach, mogę z czystym sumieniem polecić usługi firmy Diamond Glass Dąbrowa Górnicza. Odpowiedni link jest umieszczony w opisie do tego filmu. Pozdrawiam Was i do zobaczenia wkrótce.